Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Hardena, to jest kolejny odcinek serii Żółta Koperta. Dziś do otwarcia mamy y, cztery koperty i jedną paczuszkę, ale paczuszkę zostawię sobie na sam koniec. Dobra, na początku pójdzie taka to koperta. Y, otwieramy. Dobra, żeby nie było, otwieramy. Szybciutko otwarcie koperty i w środku mamy, mamy liścik od Chińczyka. Ale prawdopodobnie dlatego jest to liścik, ponieważ jest to wypisane elementy, jakie są. Tak. Jak widzimy na załączonym obrazku, są to złącza A R K dwupinowe. Zgadza się. trzydzieści sztuk. <clears throat> Tak. trzydzieści dwupinowych złączy A R K. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dyszka i jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zgadza się. trzydzieści. Mm. A, wróć. czterdzieści. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zgadza się. czterdzieści. Już teraz nic więcej tutaj nie ma. czterdzieści dwupinowych złączy A R K. To potem stwórzmy może to. Od Chińczyka nie ma pieczątki urzędu celnego. Dość daleko to jest, więc trzeba będzie delikatnie to otworzyć. Prawdopodobnie są to jakieś scalaki. Tak po, po dźwięku można wywnioskować, po takich, bo one są w takich szynach przeważnie wysyłane od niektórych. Mi się to podoba, takie szyny fajnie się prezentują. Łatwe są w przechowywaniu niż scalaki na gąbce. Mam nadzieję, że się nie mylę, ale tak mi się wydaje, że są to będą to mostki prawdopodobnie H. A sprawdzimy sterowniki silników. Mylę się, czy się nie mylę, ale to jest strzepione. Ok, chyba wyjdą. Jest. Chyba się jednak mylę, bo coś za dużo. Hmm. Co to jest, proszę Państwa? Hmm. Co to jest? Jest to jakiś...
A, mm, jest to A, ATtiny dwadzieścia trzy trzynaście A. Tak. Taki mikrokontroler, raz, dwa, pięć sztuk. Czyli to jest ATtiny. Ok. W sumie do jednego z tam projektu mm, zapożyczonego z innego kanału planuję ten projekt zrealizować, ale o tym powiem dowiecie się na jakimś tam filmiku. Dobra. Podkupiłem właśnie te mm, scalaki. Idziemy dalej. Co my mamy tutaj? Ok, co tu jest? Skąd wysłane? Z Hongkongu. Pieczątki nie ma, nic nie ma napisane. Niby dwa dolary to kosztuje, dziesięć jest przekreślone. Wysłane jako gift. Urząd, pieczątki urzędu celnego nie ma. Ok, otwieramy. O, otwieraj się. Ślicznie. Zobaczymy, co jest w środku. A w środku co druga koperta? Nie. Coś jest też liścik od Chińczyka. Eee, aha. Jest to przetwornica. Jest to przetwornica. Chyba przetwornica. Ale zaraz otworzymy do końca. Wydaje mi się, że to jest przetwornica, patrząc się po obrazku, ale nie mogę skojarzyć jaka. Jaka to jest przetwornica. Eee, uch. Eee, uch, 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 uch. Z opisu wnioskuję, mm, że jest to przetwornica, która zmienia, e, to jest step down, nie step up. E, dziewięć, dwanaście, dwadzieścia cztery wolty zmienia na e, pięć voltów. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, ale muszę po prostu sprawdzić. Muszę na eBayu sprawdzić, ale z opisu, z opi-, z opisu coś takiego właśnie wynika. E, dobra. Mhm. Idziemy dalej, czyli przetwornica, prawdopodobnie, prawdopodobnie przetwornica step down. To się chyba mówi step down. Chyba. Jak nie, to przepraszam, oczywiście mogłem popełnić błąd. Dobra. Eee, to. Następnie mamy taką oto paczuszkę. Mm. Jest napisane, że jest to kamera lens. I tu jest właśnie pytanie, akurat przechodziła przez urząd celny. E, ponieważ przyznam wam się, czekam na pewną kamerę do mego drona F P V. Pytanie, czy to jest to? No, zaraz się okaże. Kamera lens. E, pieczątka urzędu celnego jest, to jest właśnie hit. E, wysłane dziewiętnastego września. Jest to prawdopodobnie wtedy, kiedy zareklamowałem, że kamera do mnie nie doszła, dlatego sprawdźmy. Sprawdźmy, co jest w środku.
Mm, bo sam jestem mega ciekaw. Jest jakieś pudełeczko. W środku jest, proszę Państwa, jakieś pudełeczko i to jest... Liczę, liczę, że to jest ta kamera. Ale abym się znowu nie przeliczył. Okej. Jest coś. Jest coś, jest coś. H D kamera. Yy, wow, fajne pudełeczko. Zobaczcie. Yy, co wnioskujemy z tego opisu? Yy, zasilane dwanaście woltów, kamera. Video output. Power D C, standard P A L. Yy, jest to H D Color siedemset T V L kamera. Yy, teoretycznie, yy, i w nocy, i w dzień. Yy, na, yy, widzi. Do monitoringu. Tu z tej strony nic. Bardzo fajne pudełeczko, naprawdę przyjemne pudełeczko. Otwieramy. Hmm, powinna być to kamera płytkowa. I zaraz się okaże. Ta kamera płytkowa. Mamy tutaj tak, mamy przewód. Kurde, <laughs> full wypas. Mamy jakąś, to jest, nie wiem co to jest. Quality Certificate, także kamera była sprawdzana. Mamy nawet instrukcję obsługi, to jest naprawdę niespotykane. Słuchajcie, instrukcja obsługi. Żeby was nie skłamać, powiem, że tak mi się wydaje, kamera kosztowała mnie trzydzieści złotych. trzydzieści złotych, ale jesteście bardziej ciekawi dokładnych, dokładnego namiaru i tak dalej, to napiszcie w komentarzu, to wam odpiszę. Instrukcja oczywiście w języku chińskim, więc może nam dużo nie powiedzieć, ale mamy jakieś tam podłączenia, co jest fajne. Oznaczenia zapewne są sygnał wideo, zasilanie i, i masa. Ale masakra. Nie, jest też po angielsku, słuchajcie, jest też po angielsku. Installation Instruction Manual jest po angielsku. No dawno, dawno nie dostałem chińskiej części z instrukcją obsługi. Hmm. Mamy też możliwość, widać, zamontowania do jakiejś obudowy tej kamery, są nawet wymiary tej obudowy, a sama kamera super, super, prezentuje się w ten oto zacny sposób. Ma nawet osłonkę, co jest bardzo fajne będzie przy moim dronie. Super, naprawdę jestem mega, mega zadowolony, bo powiem wam, że czekałem na tą kamerę dobre dwa miesiące. Dobre dwa miesiące. Cudownie, że przyszła w końcu do mnie. Odłóżmy to na bok. Instrukcję obsługi złożymy. O, specyfikację. Słuchajcie, specyfikację jeszcze wam przeczytam.
Co my tu mamy? Jest to o, na matrycy Sony Super H D C C D jeden przecinek trzy cala. Jeżeli chodzi o monochromię, a jeżeli chodzi o kolor jeden przecinek cztery Sony Super H D C C C, to kurde, który ja mam w końcu? To takie, że to są jakieś dwa modele. Mamy tak, jeżeli chodzi o nagrywanie sześć, ja mam tu siedemset, czyli ja mam to. Więc ja mam tą jeden przecinek trzy cala Sony Super H D C C D N T S sześćdziesiąt herców na palmie pięćdziesiąt. I tutaj o pobór prądu sto dwadzieścia miliamperów, sto dwadzieścia miliamperów. Zasilanie dwanaście woltów. Ja będę miał baterię w swoim dronie jedenaście woltów, to będzie dobrze. I tutaj jeszcze mamy specyfikację, jeśli chodzi o wymiary. A jeżeli chodzi o jakieś tam nic więcej nie. Okej, dobra, sprawdzimy ją z miłą chęcią. Super, super, że przyszło, bo akurat wczoraj, nagrałem to w niedzielę, wczoraj w sobotę, dla was to będzie przedwczoraj, wczoraj chyba tak, przedwczoraj, był live, na którym montowaliśmy drona, ale o tym jeszcze jakiś tam odcineczek, jakiś tam artykuł się, prawdopodobnie pokaże się artykuł na moim, na mojej stronie dotyczący tego drona, ponieważ będziemy tam troszeczkę zmieniali w tej konstrukcji, ale o tym z czasem się dowiecie, może na live przy, przy, przyszłą sobotę, zobaczymy. Ok, schowajmy tą kamerkę, albo nie, może nie, bo jeszcze zrobię zdjęcia do tego, więc zawsze robię jeszcze zdjęcie do miniaturki, na razie to sobie schowam gdzieś z boku, to do kubła, to na kamerę weźmiemy. No i została nam, proszę Państwa, ostatnia paczka, najdziwniejsza. Paczka mm, jakimiś tam oznaczeniami, tu nie będę pokazywał jakichś oznaczeń. Yy, Nie wiem, nie wiem, co się z nią stało. Jest w takiej foliówce. Paczka została otwarta. Yy, Nie ma pieczątek urzędu celnego, że jakby to się miało stać, w, no, w, sprawdzili to po prostu w urzędzie celnym. Nie wiem, strasznie ciężka jest, naprawdę jest strasznie ciężka. Wysłana jest z Singapuru. No nie wiem, nie wiem co o tym myśleć. Otwórzmy ją może. Ja tu troszeczkę naderwałem tą folię, aby zakleić adres. No wiecie, o co chodzi, więc tu się nie będę może tłumaczył. Otwórzmy tą foliówkę i wyciągnijmy paczuszkę. No słuchajcie, no wygląda tak, jakby y, z psu, psu z gardła ją wyciągnąć. No ale dobra, sprawdźmy, co jest w środku. Klejona jest żółtą taśmą. No często żółtą taśmą było klejone rzeczy, które kupowałem z Banggooda, ale no to nie ma chyba reguły. Więc otwórzmy, co znajduje się w środku. Nie wiem, jak czemu tak zostało tak rozerwane. Ale coś zostało rozerwane. A w środku...
Co w środku jest? <laughs> A w środku, proszę Państwa, jest, są ech, płytki uniwersalne. Temu to takie ciężkie jest i może coś się nie spodobało komuś, ale tu są płytki uniwersalne. Troszkę tych płytek uniwersalnych jest. Powinno być ich czterdzieści, bodajże, jak dobrze pamiętam. E, ale ile są kolejne? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy na cztery na piętnaście, szesnaście, siedem na osiem na dziewięć na dwadzieścia. Tak, jest tu, powinno być tu czterdzieści płytek uniwersalnych. No to tyle ważyło, więc możliwe, że celnikowi lub komuś coś ta waga się nie spodoba. Co to jest? Tak sklejone strasznie. Ty, co? A nie, dobra. Coś się musiało nie spodobać, temu chyba ktoś tą paczkę otworzył, bo wydała się mu bardzo ciężka i chyba bali się, że jakoś, nie wiem, może broń, broń przemycam albo naboje. No, więc to są czterdzieści płytek uniwersalnych. Z prostej przyczyny mój zapas płytek się mega skurczył i postanowiłem sobie płytki uniwersalne dokupić, a sami zauważyliście, że bardzo dużo ja na płytkach uniwersalnych robię, nawet po ostatnich projektach. Temu też się nie pokazywało niektóre filmiki, ponieważ zabrakło mi materiału, na którym mógłbym pracować. Dobra, chyba też jest czterdzieści, jeszcze raz przeliczmy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa na trzy na czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra, dwadzieścia płytek. Ok, no i to by było chyba na tyle w tym oto króciutkim, może długim odcinku. W sumie jestem bardzo zadowolony z odcinka, ponieważ mam kamerę, tak? Teraz jeszcze po pewnych tam zmianach w moim dronie muszę pomyśleć nad zakupem nowego transmitera. Póki co chyba wykorzystam sobie inny, inny transmiter niż ten z Sharka, który mam w swojej heksie, więc jeszcze muszę kupić sobie transmiter, ale to po moich małych rewolucjach, które muszę wykonać z E S C. To reasumując dzisiejszy odcinek żółtych kopert, mamy tak, mamy czterdzieści płytek uniwersalnych, mamy naszą kamerę F P V, mamy przetwornicę, mówię, to prawdopodobnie jest to przetwornica step down, czy chyba tak się, tak to się, tego tak się to mówi, czyli z wyższego napięcia robi na mniejsze. To jest to. Mamy scalaki, mikrokontrolery Attiny, tak, tak, Attiny, pięć sztuk i mamy czterdzieści złączy A R K.
I to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam Was do dania łapki w górę, w górę, napisania komentarza, polecenia kanału swoim znajomym i ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć! I jeszcze taka ciekawostka. Tu jest data produkcji tej kamery. To jest szósty, nie, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, słuchajcie, więc świeżo wyprodukowana kamera. Super. Okej, to trzymajcie się. Cześć!